Dzień dobry, witam w nowym roku. I na sam początek oczywiście serdeczne życzenia noworoczne. Życzę wszystkim, żeby ten rok był zdrowy, szczęśliwy, obfity i taki, jaki sobie wymarzyliście. A teraz przechodząc do meritum, chciałabym poruszyć temat kont emerytalnych I K Z E, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Skąd pomysł, żeby do tego wrócić? Otóż pod koniec roku mówiłam trochę o koncie I K Z E, mając na myśli, żeby osoby, które zarobiły spore kwoty w zeszłym roku, miały jakby szansę jeszcze pod koniec roku część pieniędzy wpłacić na to konto i zyskać ulgę podatkową. Głównie to dotyczyło tych osób, no, które zarabiają trochę większe kwoty i tak naprawdę szukają jakiegoś sposobu uzyskania ulgi podatkowej. Natomiast dzisiejszy film kieruję bardziej do tych osób, które już na początku roku kalendarzowego dwa tysiące dwudziestego chciałyby pomału, systematycznie odkładać sobie na takim koncie kwoty, na które po prostu mogą sobie pozwolić, a nie jednorazowo gdzieś wpłacać powiedzmy w grudniu już jakąś większą sumę. E, sprawdziłam w tym roku e, kwota maksymalna, jaką można wpłacić na konto I K Z E, to sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote i czterdzieści groszy. E, tyle możemy maksymalnie wpłacić. Jeżeli będziemy płacili ten najniższy próg podatkowy, siedemnastoprocentowy, to zyskać możemy zwrot rzędu tysiąc sześćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści groszy. Można powiedzieć, że to mało czy dużo. Można się sprzeczać na ten temat. Ja twierdzę, że tysiąc złotych na ulicy nie leży. Skoro mamy taką ulgę podatkową, to powinniśmy z niej korzystać, a przy okazji dodatkowo zbieramy sobie środki na czas, kiedy już przejdziemy na emeryturę. Myślę, że nikomu wytłumaczyć już w dzisiejszych czasach nie trzeba, że emerytura z Z U S nikomu nie wystarczy na godne życie. Musimy w jakiś sposób zabezpieczyć sobie dodatkowe środki i konto I K Z E jest jednym z takich sposobów. Muszę powiedzieć, że od jakiegoś dłuższego czasu Mam wrażenie, że moja praca trochę poszła na marne, dlatego że między innymi i ja angażowałam się w to, żeby konta I K Z E w ogóle mogły powstać. To był taki jakby oddolny projekt prowadzony przez prezesa Adama Sankowskiego, który bardzo o to zabiegał, a my jako pośrednicy finansowi bardzo go wspieraliśmy w tej inicjatywie, zbieraliśmy podpisy wśród klientów też między innymi, po to, żeby taki projekt obywatelski mógł być złożony w Sejmie. Został on złożony, został przyjęty. E, oczywiście możemy się sprzeczać, czy ma on dokładnie taki kształt, jaki sobie wymarzyliśmy, e, czy jest to wszystko tak, jak, jak każdy by sobie życzył. Pewnie jak w każdym projekcie można znaleźć pewnie jakieś minusy, e, ale ja zawsze podchodzę do wszystkiego w ten sposób, że staram się cieszyć z tego, co i tak udało się wywalczyć, bo tak naprawdę jest to ciężko wywalczone przez nas i trochę przykro, że tak mało osób z tego rozwiązania korzysta. Myślę, że jeżeli potraktujemy jako jedną z możliwości odkładania sobie na emeryturę, to jest to całkiem fajny sposób, bo biorąc pod uwagę, że odkładane pieniądze gdzieś byśmy inwestowali, to nigdzie indziej nie zyskamy takiego zwrotu jak siedemnaście procent, tak? Jeszcze do zeszłego roku było to osiemnaście procent. Pozwoliłam sobie zrobić takie podsumowanie, ile byśmy zyskali do tej pory, gdyby ktoś od samego początku z I K Z E korzystał, a przypominam, że działa ono już od dwa tysiące dwunastego roku. E, oczywiście limity tych górnych wpłat e, co roku były zwiększane. E, ja pod tym filmem zamieszczę e, takie zestawienie, które pozwoliłam sobie zrobić. E, przytoczę tylko sumy, które są jakby podsumowaniem tego. Gdyby ktoś od samego początku, łącznie z obecnym rokiem, wpłacał maksymalne kwoty, to wpłaciłby trzydzieści osiem tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć złotych i dwadzieścia groszy. Taka kwota byłaby na Państwa koncie I K Z E. Zakładając, że może troszkę jeszcze ktoś by wypracował dla Was zysku, to byłaby pewnie to większa kwota, w zależności gdzie byście się zdecydowali takie konto założyć. Natomiast oprócz tego zyskalibyście sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści siedem złotych i dwa grosze zwrotu z podatku. Prawie siedem tysięcy to jednak już nie mała kwota. I generalnie kto do tej pory nie skorzystał z założenia sobie konta I K Z E, to tak naprawdę jest gapa, bo stracił możliwość zyskania prawie siedmiu tysięcy złotych.
Natomiast można sobie ten błąd naprawić jeszcze i zacząć choćby od teraz, tak? Czyli od tego roku założyć sobie takie konto i już zacząć sobie regularnie zbierać. Konto rządzi się takimi prawami, że musi być minimalnie pięć lat do wieku emerytalnego, tak? Czyli nie można mieć więcej jak sześćdziesiąt lat przy przystąpieniu do tego programu, bo do sześćdziesięciu pięciu w nim odkładamy maksymalnie. Jeżeli osoba młodsza przystąpi do tego programu, to ma obowiązek minimum pięć lat odkładać środki, żeby móc później jakby na koniec tego wszystkiego skorzystać. Czyli można sobie założyć, że ktoś, kto ma na przykład w tej chwili trzydzieści lat, przez pięć lat będzie sobie wpłacał te maksymalne kwoty, a później już nie musi nic wpłacać, a środki tylko mogą leżeć w dalszym ciągu na tym koncie i być pomnażane, co też nie jest złym pomysłem, tak? Jeżeli by się tak trafiło, że któryś z poszczególnych lat będzie dla Państwa z jakichś tam powodów troszeczkę trudniejszy, albo zmniejszą się dochody, albo jakieś tam wydatki się pojawią nieprzewidziane, to można w takie wpłaty zrobić naprawdę symboliczne, na przykład sto złotych w ciągu całego roku tylko wpłacić, żeby tylko jakby zachowana była taka minimalna wpłata w ciągu roku, a później gdzieś w kolejnych latach sobie po prostu to nadrobić. Także płynność, dowolność i elastyczność tego programu jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Myślę, że nie jest taka mocno obciążająca. Gdyby w tym roku ktoś zdecydował się wpłacić tą maksymalną kwotę, no to musiałby się przygotować na to, że wpłaca pięćset dwadzieścia dwa złote tam z groszami miesięcznie, żeby tą maksymalną kwotę uzyskać. To i dużo, i mało, no zależy jak na to spojrzeć, zależy kto jakie ma zarobki. Oczywiście nie ma absolutnie obowiązku wpłacania kwoty maksymalnej. Możemy wpłacić jedynie, nie wiem, tysiąc złotych na przykład w ciągu całego roku, na przykład odkładając sobie sto złotych miesięcznie, to do tysiąc, tysiąc dwieście i też nikt nic złego Państwu nie powie, odkładacie po prostu tyle, na ile sobie możecie pozwolić. A ta kwota maksymalna to jest tylko taki ukłon od strony państwa, że do takiej kwoty maksymalnie są skłonni udzielić jakby tego rabatu, tego zwrotu podatku, tak? Nie więcej niż.
Z jednej strony niektórzy mogą powiedzieć, że to jest niewiele, dla kogoś innego może być to całkiem spora kwota. Oczywiście, no, wszystkim, że tak powiem, się nie dogodzi dokładnie. Natomiast myślę, że niezależnie od tego, czy mamy ten portfel zasobny, czy, czy troszkę mniej zasobny, coś odłożyć na emeryturę i tak musimy. To jest nieuchronne, a jest to jedna z naprawdę fajnych form, godnych polecenia. No i zwrot siedemnaście procent zysku to naprawdę nie zdarza się w innych inwestycjach, więc no grzechem by było kompletnie z tego nie skorzystać. Oczywiście są jeszcze inne formy dla osób, dla których te sześć tysięcy jest niewielką kwotą. To jak najbardziej przecież są jeszcze różne inne możliwości na rynku inwestowania i odkładania sobie na przyszłość, więc to nie jest tylko jedyna możliwość. Natomiast ja będę bardzo, bardzo szczęśliwa, jeżeli liczba osób korzystających z I K Z E się zwiększy, bo po to, o to zabiegaliśmy i, i tyle wysiłków to włożyliśmy, żeby, żeby to było dla dobra państwa tak naprawdę. I no, trochę jestem zawiedziona, że ten program jest tak mało popularny wśród obywateli. Dlatego jeszcze raz zachęcam. Oczywiście takie konto można też założyć u mnie w biurze. Zapraszam, powyjaśniam jeszcze wszystkie szczegóły, powiem jak, co trzeba później zrobić, jak tam się rozliczyć z podatku rocznego, podpowiem i tak dalej. Także jest to generalnie bardzo proste do wykonania i opłacalne. Kłaniam się ślicznie w tym nowym roku, w pierwszym filmiku i oczywiście zachęcam, jeżeli oglądacie mnie Państwo na YouTubie, to zachęcam do subskrypcji na dole, do lajkowania, udostępniania na Facebooku, bo robię to tak naprawdę nie dla siebie, a dla Was i im więcej osób to obejrzy, tym będzie jakaś z tego większa korzyść i pożytek. Także jeszcze raz kłaniam się wszystkim ślicznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.